No witam, trochę słabo idzie wam wysłanie prezentów, paczek do nas na Mineralną 3 Łódź. Coś wam idzie słabo, tak jak mówiłem wcześniej na filmiku, przed świętami było tego dużo, tych paczek. Po świętach jakoś w ogóle ucichło. Nie wiem, czy jesteście fanami, czy po prostu olewacie to. Bo my na razie was nie olewamy, bo wrzucamy non stop filmiki, dajemy info i inne rzeczy. Trochę nie tak, jak powinno być. Ogólnie jak będziecie wysyłać paczkę czy prezent do nas, ogólnie, to podam dane wysyłki, żeby nikt nie pisał, nie pytał się, jakie są dane przesyłki. Dane przesyłki to jest Mineralna 3, Łódź. Kod pocztowy nie pamiętam, ale to wystarczy w internecie zobaczyć. I imię, nazwisko tej osoby, czyli Kupiec Małgorzata albo Małgorzata Kupiec. Pod takie dane możecie wysyłać. Ogólnie mogą być różne paczki, prezenty. Jak ktoś ma jakieś sprzęty, komputer i inne rzeczy niezdatne do użycia wam, bo macie nowsze sprzęty czy te, też możecie do nas wysłać spokojnie, nie ma tak, że żebramy czy coś. Po prostu chcemy, nie, dzięki temu wam podziękować, że oglądacie. Czyli my przyjmujemy wasze prezenty, które wysyłacie. Bo dużo ludzi tam twierdzi, że brzemy czy coś. Nie. Waszym podziękowaniem to jest właśnie tym, że możecie jakąś paczkę wysłać, prezent nam. Tak kiedyś pytaliście się, bo jeszcze w roku 2014 roku pytaliście się na fejsie, czy możemy podać adres wysyłki. Takiej opcji nie było. Teraz jest taka opcja, że możecie wysyłać. Ale tak to dużo ludzi pisało, jakie są dane do przesyłki. Akurat nie myśleliśmy o tym, tylko pomyśleliśmy ogólnie w tym roku, żeby coś takiego zrobić.
Nie chcecie brać tego udziału, nie wiem, czego się boicie. Nie wiem, tego nie rozumiem. To jest wasza troszkę, nie moja ogólnie. W tym roku pomyśleliśmy i tak postanowiliśmy, bo tak się każdy o to prosił, to zrobiliśmy coś takiego, że po prostu wam damy dane do wysyłki na paczki, które wy chcecie do nas wysłać. Przed świętami było multum, po świętach cicho jak nie wiem co. Troszkę nie tak, halo. Jak jesteście z nami i popieracie to, co robimy, to powinniście chociaż swój dar dać podziękowania za to, że robimy, że staramy się ogarnąć, że macie pozdrowienia, macie życzenia i inne rzeczy. No ale nikogo nie będę zmuszał. Nie jestem osobą taką, żeby kogoś zmuszał. Kto wyśle, to wyśle. Jak nie wyślecie, to żyje się dalej. Mówię jeszcze raz, podaję, powtarzam, dane do przesyłki, wysyłki do nas jako prezent czy paczka. To jest tak. Jeszcze raz podaję. Mineralna 3, Łódź. Kod pocztowy zobaczycie sobie w internecie. I kupiec Małgorzata. Podpiszcie. Bo wiem, że na niektórych pocztach coś takiego jest, że musicie podać imię, nazwisko i adres wysyłki macie. Czekamy na wasze prezenty. Teraz wiosna jest, to mam nadzieję, że przed wakacjami, czy latem może dostaniemy od was jakieś prezenty. Tak jak mówię, no postarajcie się, tak jak komuś jest nieprzydatny komputer, czy laptop, czy tablet, komórki jakieś, nie starego typu, sorry, tylko takie w miarę, które wam jest to w ogóle nieprzydatne, że chętnie byście to wywalili, możecie do nas wysłać. Tylko jeden warunek, to ma być na chodzie, a nie zepsute, zniszczone. Bo tej paczki nie będziemy przyjmować, tylko zwracamy. Będzie zwrot, czyli powraca do was paczka. To musicie uważać, co wysyłacie. I miłego dnia życzę, elo.